Von der Spezialflüssigkeit in Abhängigkeit vom Material Was
Erstmal V Das wäre
Aber
Aber wäre theoretisch auch möglich.
In der Oberflächenschicht des Metalls deformiert sich diese Struktur während der mechanischen Bearbeitung.
Siemaneczko, witam Was w nowym odcinku V osiem Customs. E, dzisiaj mam taki ciekawy temat, zostawiłem to w sumie na sam koniec. Jesteśmy trzy dni na P S Days. E, w sumie czekałem w sumie te trzy dni, ponieważ byłem ciekawy efektu końcowego tego, co będzie się działo z tym silnikiem. A ten silnik tutaj za mną, on chodzi trzy dni bez oleju, trzy dni bez smarowania. I nim nakręcę ten odcinek, stwierdziłem, że poczekam, czy ten silnik nie stanie. Jest to stoisko firmy, która oferuje ceramizer, płukankę, różne dodatki, zarówno do silnika, jak i do skrzyni. Mnie to zainteresowało, że to auto chodzi bez oleju. Generalnie umówmy się, że widziałem już różne rzeczy, wiele rzeczy, ale zobaczyć na żywo samochód, silnik, który chodzi trzy dni, trzy dni bez oleju, na wolnych obrotach, wiadomo, no bo przypuszczam, że gdyby mógł władować do odcięcia, no to mogłoby być różnie. Ale słuchajcie, ten silnik chodzi trzy dni bez oleju. Mało tego, panowie, którzy to sprzedają, oni wezmą, założą miskę do tego samochodu za chwilę, bo dzisiaj się kończy ten event, zaleją olej, wrócą nim do domu, ciągną jeszcze przyczepkę. Mają do zrobienia jeszcze pięćset kilometrów. Osobiście jak dla mnie ten preparat to jest coś, co szukam, coś, co chciałbym mieć w swojej ofercie. Tym bardziej, że ten preparat, z tego co wiem, w Polsce nie jest dostępny. A zobaczcie, ten silnik cały czas pracuje. To wszystko chodzi na sucho, bez oleju. Na potwierdzenie to jest nawet takie lustro, w którym też klienci mogą zobaczyć właśnie, że nie ma miski olejowej i to cały czas na sucho pracuje. Więc ten odcinek to jest jako ciekawostka dla Was, że są tego typu produkty. Ja tutaj rozmawiałem z panami, postaramy się te produkty, na pewno je weźmiemy, żeby je wytestować, więc weźmiemy w którymś odcinku, zrobimy test tych wszystkich produktów, ponieważ mają chłopaki dodatki do skrzyni, do silnika, płukankę. Płukanka jest o tyle fajna, że płukanka jest z Inaczej stosowane niż te, które do tej pory, że tak powiem, widzieliście u nas na kanale lub które znacie, ponieważ to jest płukanka, którą zalewacie do silnika, jeździcie jakieś dwieście kilometrów i dopiero potem spuszczacie olej, co jak dla mnie jak najbardziej ma sens, dlatego że płukanka, która będzie jeżdżona przez jakiś czas, jeszcze lepiej wypłuka e, wszystkie te nagary w silniku.
Cooler Typ, der
Ciekawym jest też to, że te produkty są na bazie naturalnych składników, nie chemicznych.
kurzer Sinn.
Jest to naprawdę dla mnie coś nowego i bardzo chętnie wezmę, sprawdzę to na naszym kanale. Sprawdzę w ogóle, jak się będą zachowywały silniki po tym produkcie. A mam kilka takich silników, które chętnie bym zastosował. Zresztą mam dużo klientów, którzy mnie też pytają o te, tego typu produkty. Mam też takich, który, którym nie mam ochoty rozbierać od razu silnika i robić remontów, bo to nie na tym polega, ponieważ to, to dajmy na to jakieś pobory oleju, trochę większe, odbiegające od normy, ale to nie znaczy, że od razu trzeba komuś rozbierać silnik i go remontować. Więc ja chętnie wezmę ten produkt do siebie, do Polski, sprawdzę go. Jestem dogadany na tyle, że jeżeli ten produkt będzie się sprawdzał, to będziemy mieć go w naszej ofercie i będziemy mogli go aplikować naszym klientom, jeżeli będą zainteresowani. Myślę, że więcej to raczej w tym momencie będzie wiadomo coś po naszych testach na naszych samochodach. Tylko to na tyle i w sumie do następnego. A tutaj chłopaki jeszcze na swój kanał Bioksyd kręcą swój materiał wideo.
Okay. Ja, ich würde behaupten, ein bisschen, ein bisschen schon, ja.
Okay, wenn der Motor besser geschmiert ist, was passiert dann?
Er läuft ruhiger, er verbraucht weniger Sprit.
Niestety ten materiał będzie dostępny w języku niemieckim.
Er